Cześć, z tej strony DiMen, witam was w nowej serii podstawowej z Minecrafta, czyli Zagrajmy w Minecraft. Jest to singiel. Yy, I cóż, jest to jakby to troszeczkę czysty Minecraft, ale nie do końca, ponieważ mamy takich pięć podstawowych modów. Ok, zaczynamy, tworzymy nowy świat. Wiecie, już jest koniec niestety, no już koniec wakacji. Gdy to nagrywam, jest drugi wrzesień, czyli poniedziałek. No i niestety musiałem iść dzisiaj na rozpoczęcie roku szkolnego, wy pewnie też. I tak to wszystko właśnie wygląda. Weźmy sobie skrzynkę bonusową i zaczynamy tworzyć świat. Poszło, bam, będziemy sobie grali, tak. Niestety, no ta szkoła się zaczęła, ale cóż. Takie jest życie, nie? I właśnie ostatnio zaczęło mi się grać yy, w Minecrafta, dlatego rozpoczynam tą serię. Myślę, że fajnie będzie nam się grało i jeżeli słyszeliście yy, coś takiego dziwnego, to sorry, ale spadł mi długopis, tak, bo tutaj podpisywałem zeszyty do budy. O, o bitches, gdzie my się zrespiliśmy? Okej, na jakiś biom, biom śnieżny jest. I właśnie ta skrzynka bonusowa, jak ja to uwielbiam w tym Minecrafcie. Można od razu sobie mieć już jakieś standardowe itemy na początek. Oczywiście sobie gramy na moim zajebistym teksturpaku. Znaczy nie, nie mój, ale dobra. Myślę, że nakręcę osobny odcinek do teksturpaka, przedstawię go i tak dalej i tak dalej, bo naprawdę jest ciekawy. I cóż, mam już węgiel na początek. Mój węgiel. Zawsze spoko, potrzebny. Wiecie, tutaj z tej serii to normalnie, a już nie muszę chyba tłumaczyć, będziemy sobie pykać w Minecrafta po prostu. I, i po prostu zwiedzać świat, budować, no i poznawać nowe przygody, tak. To, co praktycznie każdy youtuber minecraftowy robi. Ok, przeróbmy sobie to na drewno na deski. W ogóle ostatnio dawno grałem, nie, da, nie grałem w Minecraft. Ja zróbmy sobie jeszcze te, wiecie, podstawowe rzeczy. Kilo już mamy, ale siekiera się przyda. Jedna siekiera. Yy, łopata oczywiście, jakby nie inaczej. No i miecz. Trzeba skraftować, żeby się jakoś obronić. Oraczkę na razie, wiecie, motykę, czy oraczka, jak tam wolicie, wiecie, tym co się ora. Nie będziemy robić, bo po co na razie. Na razie nie planuję żadnej farmy robić. Okej, no to więc mamy takie podstawowe przedmioty. Weźmy trochę jedno drewno. Yy, te sobie zetniemy, żeby było. Bo w ogóle nie, nie zostaniemy tutaj, ponieważ ja nie lubię biomu śnieżnego, wiecie. W prawdziwym życiu to ja śnieg lubię, bo wiecie, można sobie jeździć na, na snowboardzie w moim przypadku. W ogóle jest zajebiście. Fajnie się jeździ autem. Ale w Minecrafcie to mi nie pasuje, te, te nie Minecraftowe takie, ale cóż. Ciśniemy dalej, tak?
Właśnie, goddammit, ostatnio mówię ciągle ciśniemy dalej, ciśniemy dalej. To mnie zaczyna wkurzać, nie wiem czy was też, ale mniejsza o to, whatever. Kurczak, dobra. Ale zaraz, zaraz. Aha, jest easy, spoko, myślałem, że na peaceful cisnę. No i znowu powiedziałem, dobra, nieważne. Yy, I idziemy sobie tam, tak. Dobra, ci... No, widzicie, chciałem powiedzieć znowu te słowo pi, ale nie powiedziałem, powstrzymałem się, okej. O, o, o. Dobra, jeszcze trochę, wiecie, tutaj trzeba węgielka. A żeby już był, wiecie. Wiem, że dużo jest węgla, ale jak nieraz jest naprawdę potrzebny, bo zapada noc, chcę pochodnie, to nie ma go naprawdę, kopię, kopię, nie ma, a tak to praktycznie zawsze jest. Może wejdziemy sobie teraz, czekajcie. Pochodnie mamy, ale mamy jeden patyk, wykorzystajmy to. Będziemy mieli trochę więcej pochodni, no i może jakieś żelazo tutaj się znajdzie. Na razie jest węgiel. O, jest, jak mówiłem, zawsze praktycznie znajduję, jak tak wiecie, jakaś o, taki wlot jest do jakiegoś tego cave'a, to żelazo praktycznie zawsze jest. Tak, i w ogóle jak wiecie wyglądał mój kanał, jeżeli chodzi o aktywność w tym, tym, wiecie, okresie szkolnym. On będzie wyglądał normalnie. Może będzie troszeczkę mniej filmów, jak będę miał więcej nauki, ale, ale to i tak, co z tego, że szkoła jest i tak, to praktycznie nie, nic nie zmieni, i tak będę nawet jeszcze więcej na kompie grał. Tak jak większość osób. Nie no, żartuję, może więcej to nie, bo wiecie, w budzie trzeba będzie siedzieć do czternastej, do piętnastej nieraz, nie wiem, bo ja na razie podali mi dzisiaj plan, yy, czyli jak ja nagrywam w poniedziałek, nie wiem czy to dzisiaj mam w poniedziałek zdążę wrzucić, ale nagrywam w poniedziałek, to dali mi plan tylko na jeden dzień, czyli na wtorek. Bo w poniedziałek było rozpoczęcie roku i na wtorek mi dali plan. I na razie jeszcze nie znam dalszego planu, ale mam spoko. Nawet mogę wam powiedzieć, mam matematykę pierwszą, drugi jest to język niemiecki, trzeci język polski, o, czwarta godzina lekcyjna to jest wychowawcza, piąty to jest W F i szósty to jest W O S, którego naprawdę nie lubię. Da. I takie luźne lekcje na początek. Ja przypominam, w ogóle przypominam, ja no wam nie mówiłem chyba, ale ja teraz idę do, znaczy chodzę teraz, od jutra będę, zacznę chodzić do trzeciej gimbasy, tak. Czyli jeszcze ten rok ostatni i już potem nie będę gimbasą, tak. Gimbusem, sorry. I co, na razie jest kicha, ponieważ ciągle jestem biom. Dobra, pójdźmy sobie tam jakiś cel, bo tak na razie latałem jak jakiś oszołom. Musimy sobie wyznaczyć, no. Mamy trochę jabłek, to nas uratuje przed głodem, ponieważ ja lubię często, ja praktycznie jak widzicie, to ja ciągle sprintuję, ponieważ zajebiście się sprintuje, tak wiecie, ciągle na sprincie szybko się przemieszczacie. Najlepiej to, żeby koń był, ale nie mamy siodła aż. Z tego co mi się wydaje, to siodła respią się Gdzie one się respią? W tych dun-, nie dungeonach, nie wiem, w dungeonach też, ale wiecie, w takich opuszczonych kopalniach. O! Już jest biom ten. Pustynny. Znaczy, co ja mówię, pustynny. No widzicie, co mi już przez tą szkołę mi całkiem się we łbie powiedział. Biom dżunglowy, tak, dżungla. I fajnie, żeby była, wiecie, taka... Ja mówię to na to świątynię, no taka struktura, co się generuje, wiecie. Nie pamiętam, w której to wersji jeden kropka cztery czy coś takiego wyszło to. I ja właśnie rzadko spotykam, raczej mogę powiedzieć, że częściej spotykam na pustyni tą taką strukturę niż tutaj. Wiecie, to jest jakby to no świątynia, coś takiego, piramida na pustyni, a tutaj, tutaj to taki, tak, takie coś. Ale nie ma, widzę i się zaczynają bagna. No to jest lepiej, bo praktycznie zawsze koło, no nie zawsze, ale przeważnie koło bagien czy po bagnach jest teren, wiecie, takie nizinne są lub niziny połączone z górami, no górzyste tereny, to jest fajne. Ja takie właśnie tereny szukam, szukam. Chodźcie tu kurczaczki, pozabijamy trochę, szkoda ich, ale musimy czymś się żywić, tak? Na razie jeszcze nie są upieczone, ale cóż, surowe, najwyżej się zatrujemy. I tutaj musimy iść podróżować, a, a, a tych biomów takich fajnych nie widać, jakich ja szukam. Co wcześniej powiedziałem i nie wiadomo, czy nie będziemy musieli zrobić łódki. Łódki. W ogóle ostatnio, przed moim jeszcze wyjazdem, wiecie, takim na koniec wakacji, wrzuciłem e, lub też rozpocząłem kolejną serię, czyli Sprint Parkour. O, to jest bodajże glina. O, pozbieramy, bo dobra, nieważne, bo ja odchodzę zbytnio od tematu, whatever. Nagrałem sobie Sprint Parkour mapkę yy, i przyjęło to się dobrze, ponieważ miałem tam sporo la- lajków. pięć, trzy, cztery, ale jak na mój kanał to naprawdę się cieszę z tego. Jeden tam komentarze. Naprawdę to się fajnie przyjęło i możecie się spodziewać części takich mapek właśnie. Ta pierwsza mapka, co wrzuciłem, to była zrobiona przeze mnie, tak na początek, żeby się rozgrzać, a potem będę już brał taki jakiś z neta po prostu, innych ludzi, tak. Okej, trochę tej, tej, tej gliny mamy. Wiecie co, teraz pokopiemy trochę gliny, a najwyżej ja potem jak, biom jakiś znajdę poza odcinkiem, bo tutaj na razie nie widać, a, a nie ukrywam, że chcę zbudować już domek, bo ja tamte filmiki, co usunąłem w ogóle na starym kanale, w tych seriach, to po prostu się wkopywałem w skale i tam budowałem sobie domek ze skały, ale takie coś już mnie, no kręci mnie, ale nie chcę. Ja już dawno nie miałem takiego, wiecie, prawdziwego domku zbudowanego. A właśnie chcę sobie teraz zbudować, żeby było fajny taki domek. Właśnie będziemy budować i chcę też, żeby w tym domku pojawiła się też trochę był z cegły, i dlatego wydobywam teraz tą glinę, ziomeczki.
Tlenu trzeba nabrać powietrza. Tu jak widzicie sporo, bo kiedyś, jak pamiętam, oglądałem J J Jokera, to on musiał naprawdę się nalatać z tą gliną, ponieważ no rzadko występowała. Oj, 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 dobra. Widzę, że teraz chyba jakoś to troszeczkę naprawili, że tak nie od razu jak to zniknie, to zabiera, wiecie, życie w serduszka. Jakby nas bije woda, że tak powiem. Tylko że to jest tak naprawione, patrzcie. Jeden, dwa i teraz zostało zero i jeszcze mnie nie kaleczy, nie? To jest fajne. Okej, mamy już trochę tej gliny, jeszcze zejdźmy, żeby były dwa staki. Zaraz, ten klocek. Bo potem nie mogę mieć dostępu do wody. Tam, gdzie ja sobie znajdę miejscówkę i nie będę miał gliny, wtedy będę musiał podróżować. Okej, jeszcze nie ma staka, to zatem to już powinno być stak, nie, jeszcze to, jeszcze to i powinien być stak. Tak, jest aku-, akurat idealnie trzy staki mamy. Yy, no, o! Chatka czarownicy, ale w ogóle nie wiem czemu ja w ogóle ani razu nie spotkałem czarownicy. Yy, chyba że sam se zrespiłem na Creative. Ale tak to e, spotykam te domki yy, dosyć często, ale czarownicy nie spotkałem. A to może i dobrze, bo one są mocne. Ja z nimi jeszcze nie walczyłem, ale słaby drop podobno z nich jest. Cóż, jest taki domek. Może... O, weźmiemy sobie trochę drewna. Albo nie. Możemy sobie wziąć tylko tyle. No dobra, nie chcę mi się nawet brać tego drewna. Zachodzi słońce. A to oznacza, że będą potwory, a my jeszcze jakiejś fajnej miejscówki nie znaleźliśmy. Dlatego, dlatego ziomeczki. Ja teraz już powoli będę się z wami żegnał, ponieważ jeszcze muszę to zmontować, senderować i pies mi zaczyna szczekać i będziecie to słyszeć. Ja was za to prze-, serdecznie przepraszam, ale ja teraz właśnie będę już sobie powoli kończył, ponieważ już tutaj zombie mnie chce zagryźć. I ja sobie już poza odcinkiem podróżuję łódką, jakąś znajdę biom. Tyle przypominam, taki łup w tym pierwszym odcinku. osiem. Żelaza spoko jest. Ja się teraz z wami żegnam. Cześć, na razie, do zobaczenia.